Witam. Dzisiaj kosimy pszenżyto. trzynasty piątek. Może będzie szczęśliwy. Uda się w końcu skończyć te żniwa. Ostatniego nagrywałem trzydziestego bodajże lipca. Także od tamtej pory kombajn był nieuruchamiany. Lało bez przerwy. Myszy się już zaplęgły w tym kombajnie. Dzisiaj jak wsiadłem, to już śmierdzi w środku. Także już myślały, że będzie zimowy spoczynek. Trochę je tam wytelepałem. I dzisiaj tak dokończamy takie kawałki po hektar, po półtora hektara. Pszenżyto takie podobne do, do żyta, wyrośnięte. Miejscami już wyłożone, widzicie. Trzeba się uwijać, jutro wesele. Trzeba krawat wiązać, że jutro roboty nie będzie. Ściereń zielona, bo mówią, że jak skrzyp rośnie, to ziemia kwaśna. Tu już P H przywrócone do, do normy i skrzyp jeszcze większy urósł. Chwastnica też już zaczyna przerastać na tych leżących. Także jeszcze by trochę pociągnęło i kaplica. Pojedziemy, wysypiemy. O, pan Bocian. Chodzą, resztki dojadają. Widzicie, sama zielenina. Sypię nie za bardzo, więcej tego pszenżyta nie chcę. Miało być fajne, amerykańskie, a tu jakieś bardzo podobne do żyta, bo wszyscy mnie się pytali, kiedy to żyto będę kosił. Tutaj sąsiad przyjechał wyciągnąć mi przyczepę. Tu słupeczek grani- graniczny zakopany, bo jesteśmy przed scaleniami.
No, myślę, że może dosypiemy do tej przyczepy. Ciężko się tak nagrywa jedną ręką. O, będziemy sypać. Kolega tu dzisiaj obok kosił pszenicę zimową. Pszenica już porośnięta, kiełki ma. Na pszenżycie jeszcze nie widać. Ale to już też myślę, że kwestia jeszcze kilku deszczy i, i byłoby to samo. Wydaje się, że suche. Zaczęło się kurzyć. Nawet miernika nie brałem. Nie wiem, co ono tam ma. O, przyczepa będzie. Tak. Jak tam u was? Żniwa już pewnie kończycie, bo różnie jest w każdym rejonie Polski. Najbardziej to chyba to południe i nasz wschód dostał tych deszczy. O, będzie pełna przyczepa. No i dobra. Pozdrawiam. Na razie.